Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Minecraft. Na samym początku przypominam o zostawieniu łapek w górę, subskrybowaniu kanału, kliknięciu w dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego z nowych odcinków. E, poprzednim razem zadałem wam kilka pytań. Na niektóre rzeczy otrzymałem oczywiście odpowiedź, za co bardzo dziękuję. E, byłem w kopalniach, nie udało mi się niestety znaleźć diamentów. E, w mieszkaniu zaszło trochę zmian. Postawiłem sobie tutaj komin, jak widzicie. Jest ognisko tutaj w domu. Mam czerwone szyby. Myślałem nad szarymi, ale niestety nie udało mi się uzyskać wystarczającej ilości szarego barwnika, więc na razie są tutaj czerwone. Trochę mi się tutaj to pomieszczenie powiększyło. Tutaj też zaszła pewna bardzo istotna zmiana, a mianowicie wykopałem sobie tunel na drugą stronę góry, dzięki czemu mam taką drogę na skróty. No tutaj w tym pomieszczeniu na razie jeszcze nic się nie zmieniło. W piwnicy coś tam kopałem, coś tam znalazłem. Dobra, o, tak jak widzicie, większa dziura się trochę zrobiła. No na razie nie chcę tam za bardzo jakoś schodzić w dół. Z tego co się orientuję, dym z ogniska może się unosić na dosyć wysoko, dzięki czemu będziemy mogli mieć po prostu taki jakby ułatwiony, ułatwioną możliwość powrotu. Ja sobie postawiłem tutaj jeszcze dwa ogniska wyżej, żeby ten dym unosił się jeszcze wyżej. Ale z tego co się, co zauważyłem, to niestety jeszcze ten dym nie unosi się aż tak wysoko. Gdzieś tam wyczytałem, czy ktoś tam gdzieś tam napisał, że możemy sobie postawić trzy czy cztery ogniska obok siebie i wtedy ten dym unosi się znacznie wyżej. No ja tutaj kawałek sobie odszedłem od mojego domu i, i ten dym jakoś tam w miarę był widoczny. No wiadomo, nie będzie to jakiś szał, ale gdzieś tam łatwiej mi będzie zawsze wrócić do domu. Co więcej, no tak, tutaj sobie trochę pozwiedzałem. Znalazłem tutaj taką wyspę, gdzie mam bardzo fajne złoże piasku. Była tam jakaś tam mała kopalnia, niezbyt głęboka, więc też tam sobie coś poszperałem. Następnie tam zauważyłem, że jest jakaś wyspa. Zrobiłem sobie już nawet łódkę, więc będziemy mogli próbować sobie tam później dopłynąć. Tam też jest coś takie dosyć spore. Z tego co się orientuję, powinny się gdzieś tam renderować wioski i tak dalej. Jednak niestety nie spotkałem na razie żadnej wioski, łażąc tutaj po tym moim obszarze, obszarze, po tej mapie, więc no szału nie ma. W tym odcinku będę chciał iść, bo tam znalazłem dosyć ciekawą jaskinię. Zamknę sobie te drzwi, po co mają być otwarte. Ale najpierw, co chcę sobie zrobić? Chcę sobie zrobić latarnię. Kilka tych latarni chcę sobie tutaj zrobić.
No i tylko trzy mogę chyba niestety. Mm. Ale będę mógł pewnie więcej. Tak jest, sześćdziesiąt cztery i tutaj nawet za dużo już mam. Dlatego też zrobimy sobie kilka sztabek e, żelaza. I dobra, i teraz te latarnie znowu. Dobra, dziewięć mi wystarczy, mam taką nadzieję. Z tego co się orientuję, latarnię można podwieszać e, pod sufit, więc jest to bardzo fajna opcja. Tak, zgadza się. Ja sobie tutaj takie dwie latarnie może powieszę. Czy ja je dobrze w ogóle powiesiłem? Czy one są w dobrych miejscach? No właśnie, w złych. Czy ja ją mogę rozdupczyć? Kilofem. Nie wiem, czy ona się odzyskała. Chyba się odzyskała. Więc następna może sobie tutaj dam trzy. A niech będzie. E, jakoś tam ładniej to zawsze wygląda. Mnie na razie trzyma e, grypa. E, tak jak mówiłem, co do live'a, e, tutaj z farminga e, w weekend może być różnie. Wy najprawdopodobniej ten filmik oglądacie w niedzielę, więc e, tutaj ten, ta latarnia nie pasuje, akurat będzie pasowała bardziej tutaj na rogu. Albo nawet tutaj może. O. Myślę, że coś takiego byłoby spoko. Ciekawe, jak to w nocy będzie wyglądało. Niech tak na razie sobie to zostanie. Tutaj myślałem nad tym, żeby zrobić jeszcze okno, ale stwierdziłem później, że nie ma za bardzo miejsca. Poza tym tutaj nieładnie to z tymi drzwiami wygląda, bo nie, nie wiem, nie potrafię budować chyba jeszcze tak e, fajnie, e, żeby to jakoś mm, wyglądało. A teraz co? No tutaj na razie ta latarnia niech sobie trzy zostaną. Ja sobie tutaj schowam. E, I udamy się, pokażę wam e, tą moją e, jaskinię, którą znalazłem, więc zobaczymy, e, czy tam coś się uda znaleźć. Sztabkę sobie zostawię, jajka też na razie tu zostawię i zbyt wiele miejsca mi nie zostało. To mi się wszystko na razie przyda, strzały mi się nie przydadzą. Pochodnie mi się przydadzą. Dobra. E, trochę skrzyń przybyło, bo brakuje mi powoli miejsca magazynowego. Zamykamy drzwi i biegniemy sobie tym korytarzem. Jestem już na końcu tego mojego tunelu. E, trochę to trwa, bo nawet około minuty i jest burza, bo grzmi nawet. I słuchajcie, znalazłem sobie tą jaskinię tutaj. Jest, z tego co widzę, jest pieruńsko głęboka. E, całkiem sporo surowców tu widzę do wydobycia. Do tego też mam staka e, bruku, żeby sobie coś tam budować, jakieś normalne zejście. Myślałem też, tam jest właśnie creeper, więc będę musiał go jakoś tam unieszkodliwić. Coś mi się tak wydaje.
Tutaj sobie mogę iść. Na razie będę chciał sobie zrobić tutaj na odcinku może jakąś drogę, żeby w ogóle mógł się gdzieś tam dostać. Tam jest żelazo. Dobra, na razie coś takiego. Powoli w dół. O, przesadziłem. Na razie mi nie jest potrzebny. No to mogę postawić. Znowu zrąbałem. Także z tego, co mi się cieka- zastanawiam, w ogóle nie byłem na dole tej jaskini, więc miejcie to na uwadze, że nie wiem, czy tutaj coś jeszcze będę mógł gdzieś niżej zejść, czy nie. Creeper, ja wiem, że ty na mnie czekasz, koleżko. No i grzmi jak cholera. Nie wiem, boicie się burzy, nie boicie się? Ja tak e, średnio bym powiedział. To jest ziomek. Ale masz mordę. Mm. Nie jest tutaj trochę tych surowców. Gdzie on jest, ten creeper? Tam jest. To sobie zniszczę. A tam są te, te co opadają, więc za bardzo szaleć też nie mogę. Na którym jestem poziomie w ogóle? Gdzie to pisze? czterdziesty szósty, więc jeszcze trochę tych poziomów tutaj mam do przejścia, żeby dojść do diamentów. Gdzie jest ten creeper? Ło, tu jest taka dosyć spora ta jaskinia, więc jednak może być ciekawie. Czy ja sobie zrobiłem taką drogę, żebym sobie mógł później śmiało stąd wyjść? Chyba tak. Nie jest źle, no tak, szału nie ma. E, także idę sobie szukać e, czegoś niżej, zobaczymy, co uda mi się tam znaleźć. Może jeżeli uda mi się znaleźć diamenty, będzie fajnie, jeżeli nie, no to no szkoda niestety. Tutaj sobie dam pochodnie. O, pyk. Możemy iść w tą albo w tą. No i tutaj to ja rozumiem.
Tu się kończy. I jaki tu jest e, ten poziom? trzydziesty trzeci. No ja z tego co pamiętam, to jest chyba od dwunastego są te diamenty, ale tutaj widzę tak, węgla sporo, żelaza sporo, więc e, coś tam będę mógł kopać. E, krzemień, krzemień chyba z tego co pamiętam. E, całkiem sporo znalazłem podczas kopania tego swojego tunelu. Ten creeper, on zniknął, czy on gdzieś polazł? Ej, tutaj polazł. I wybuchnij teraz, ziomuś. Tak jest. Teraz pajęczaka tam mamy. Chcesz się bić? Zabił pajęczaka? Chyba tak. Więc e, czasami się przydaje taki kliperek. Niestety nie jest tak głęboka ta jaskinia, jakbym na to liczył. E, ale sobie wydobędę tutaj te wszystkie surowce. E, domek wam pokazałem, co się zmieniło. E, tunel no jest dosyć długi, więc e, myślę, że gdzieś tam w przyszłości będzie mi się go udało jeszcze wykorzystać. Szkoda, kurna, no myślałem, że ta jaskinia będzie głębsza. Tu jest, jest na trzydziestym dziewiątym. Mm. Niestety nie udaje mi się znaleźć takiej dosyć e, wystarczająco głębokiej tej jaskini, także może jeszcze pola, połażę i... E, dobra, łażąc tutaj znalazłem bardzo ciekawe pomieszczenie. Spójrzcie, że to wygląda tak, jakby było zrobione taka świątynia, coś w tym stylu, że z każdej strony, jeżeli byśmy tutaj to dokończyli i to dokończyli, e, no to byłoby to super symetryczne pomieszczenie. E, idę sobie dalej w głąb tej jaskini, zobaczymy, może ta akurat schodzi niżej. E, dobra, jestem w tej drugiej kopalni i schodzę sobie tutaj, jeszcze do niedawna płynęła sobie lawa. E, tu nie wiem, co to jest. Czy to są diamenty? To jest diament. Laz, e, lazuryt, aha, czyli to jest lazuryt, dobra. Myślałem, że to są diamenty. Mm, tak jak mówię, tutaj do niedawna płynęło w cholerę lawy. I zastanawiam się, gdzie ona się kończy, ta jaskinia, ale widzę, że już właśnie jest jej koniec, więc... Um, no jestem tutaj na poziomie dwudziestym szóstym, czyli stosunkowo o wiele bliżej. E, no jednak na razie mi się nie udało nic znaleźć głębszego, więc być może będę próbował e, zrobić jakiś własny taki tunel w dół. Może mi się uda natrafić na jakiś e, ciekawy, mm, ciekawą jaskinię, gdy tam sobie będę robił tunel, ale wątpię w to. To w ogóle wygląda jak takie schody typowo zrobione, więc e, no nie wiem.
Kurna, wcześniej to sobie tak ładnie schodziłem, a teraz muszę coś tam stawiać, kopać, co jest? No, ładnie. Ja sobie tutaj te surowce będę musiał gdzieś tam jakoś yy, wydobyć, chociaż tak, żelaza mam całego staka, yy, węgla też mam od cholery. Yy, nie wiem, ten lazuryt, do czego jest lazuryt? Yy, czekajcie, bo wy... A, dodatkowo, w ogóle zapomniałem na samym początku powiedzieć. Yy, ściągnąłem sobie modyfikację i ta modyfikacja mm, ułatwi mi w pewien sposób możliwość sprawdzenia, co do czego potrzebuję. I tutaj właśnie jest ten obsydian. I z czego ja mogę ten obsydian robić? Tutaj nie ma. Ale skrzynia endu, z tego mogę robić. Mogę robić stół do zaklinania, magiczną latarnię. Więc jest tutaj kilka opcji. No dobra. Także no taki szybki odcinek. Kurczę, no myślałem, że ta jaskinia będzie głębsza, ale lipa, no niestety nie jest. Co więcej, bo ja sobie tutaj eksplorując te kopalnie, tam byłem? Nie byłem. A tam mi się kończy już. Eksplorując te kopalnie, to sobie tutaj po prostu ym, jaskinie, które nie są jakieś tam godne uwagi w żaden sposób, to robiłem sobie, o właśnie, coś takiego, czyli sobie zamurowałem wejście, żebym wiedział, że to jest ta jaskinia, która nie sięga zbyt głęboko i nic ciekawego tam nie ma. No tak jak mówię, spróbuję sobie ogarnąć jakiś tunel tych drabin, sobie tutaj narobiłem. Uuu, koleżka! Zniszczy schody. Ale gamoń. Eee, trochę sobie tutaj tych surowców już nadrobiłem. Tam też w sumie nic nie było. No i tak jak widzicie, to pomieszczenie tutaj mam cały czas. Więc no ta jaskinia gdzieś tam zostanie w pamięci. E, jeszcze może się dzisiaj na odcinku e, uda na tą wyspę, bo łódkę mam, więc pomyślałem, że zobaczę. Jeszcze nie pływałem tutaj e, w Minecrafcie, także e, lecę na wodę. Dobra, nauczyłem się już mniej więcej e, pływać tą łódką i zobaczymy. Podpłynę sobie tam do tej wyspy tylko, zobaczę, może tam coś jest ciekawego. Z tego co zauważyłem, to teren się naprawdę bardzo dynamicznie renderuje. A tam, jak widzicie, znalazłem dynię. No tutaj chyba nic ciekawego jakoś nie będzie. Tam jest ta moja wyspa z piasku. Eee, wodorosty, mogę wodorosty, ale to wodorosty wolałbym bardziej przy brzegu, żeby nie zginąć za szybko. Eee, no kurna, będę sobie musiał jakoś tą jaskinię sam chyba zrobić jednak. Eee, tutaj pływałem sobie przy brzegu trochę. Jest takie przejście, może coś tam jeszcze sobie poszukam. No ale w następnym odcinku to już na pewno będę chciał mieć albo taką własną jaskinię z, z takiego, napra- taką naprawdę konkretną, żeby mieć wam co pokazać. Ja sobie pójdę tam po tą dynię, będę miał przynajmniej dynię. Eee, shiftem się to robiło. Czekaj, łódka, muszę cię...
Oddaj tę łódkę. Nie chcę się utopić. No. E, także ja lecę sobie po tą dynię. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, dajcie znać, czy to jest dobry pomysł, żeby sobie po prostu robić taki tunel w dół i nie wiem, napotkam jakąś jaskinię tam na dole, czy nie napotkam. Czy to jest losowe, czy to nie jest losowe. No na pewno to jest losowe, ale czy ma to jakikolwiek sens? E, zachęcam was oczywiście jeszcze raz do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapy w górę i kliknięcia w dzwoneczek. Pozdrawiam. Hej.